Jest przynajmniej kilka powodów, dlaczego mogliśmy czekać na nową grę studia Fool's Theory. Bo to polska produkcja,
Polska góra!
bo akcja gry dzieje się w Warszawie w 1905 roku, a nie robi tego często, bo miesza ze sobą historyczne realia z ezoteryzmem i demonami, bo wiemy już, że studio tworzy remake pierwszego Wiedźmina i robi to przy użyciu Unreal Engine 5, którego użyli też w tej grze. I same te powody sprawiają, że jest to ciekawa produkcja, nawet jeśli w zapowiedziach wyglądała ciekawiej niż w praktyce. No i to mocny kandydat w kategorii gra, której nazwę wszyscy źle wypowiadają. The Fama... Fam... Fama... Fam...
Thaumaturge.
O, dzięki. Ej, a tak w ogóle poznajcie tego typa? W tej grze naszym kumplem jest... Może pamiętacie, że mój wcześniejszy materiał był o Banishers Ghost of New Eden. Miałem o tej grze opinię, co jeszcze nie byłoby może tak złe, gdyby nie to, że ta opinia rozbiegała się z większością innych opinii. Banishers i The...
Thaumaturge.
Właśnie. To dwie totalnie inne gry, ale wyczuwam jakąś ironię losu, że można je opisać podobnymi słowami. To gra o chłopie, który ma kontakt z innym wymiarem i zamieszkującymi je istotami, które nawiedzają ludzi, a my zajmujemy się walką z tymi istotami, a to wszystko w mrocznej, ponurej, nawiedzonej przez obce siły i opuszczonej przez Boga krainie, w której co chwilę ktoś chce nam obić ryj. I tutaj pierwsza zagwozdka, bo według słownika taumaturgia to w skrócie zdolność do czynienia cudów. Chociaż znalazłem dużo innych definicji i użyć tego słowa, szukając po różnych źródłach, w grze Fool's Theory nasz taumaturg to ktoś, kto para się ezoterycznymi sztukami, potrafi wyczuwać ludzkie przywary i emocje oraz ich pozostałości na przedmiotach, co brzmi trochę, jakby miał moc super demonicznej empatii. Taumaturg potrafi też walczyć i okiełznać salutory, czyli niewidzialne dla innych demony, które karmią się konkretnymi emocjami i wprowadzają chaos do otoczenia. Wiktora poznajemy mniej więcej w momencie, gdy postanawia wrócić do swojego rodzinnego domu w Warszawie, aby pochować swojego ojca. Za starym zbytnio nie przepadał, ale okoliczności jego śmierci okazywały się coraz bardziej interesujące. Początek gry jest obiecujący, miks historycznych realiów z demonicznym wymiarem i tajemnymi mocami intryguje. Szybko zarysowuje się też jakaś tajemnica w tle. Nie ryzykując spoilerów, powiem skrótowo, że niestety im dalej w las, tym gorzej. Napięcie gdzieś się ulatnia, fabuła coraz bardziej się rozmywa i przeradza w przewidywalny kryminał i rodzinną dramę. Miałem też wrażenie, że główna tajemnica zamiast napędzać całą grę, szybko zostaje zepchnięta na dalszy plan, a my zajmujemy się pierdołami i uganianiem się za salutorami. Zresztą na tym wątku polowań też szybko się zawiodłem. Bardzo szybko zaczęło to przypominać łapanie Pokemonów zamiast obcowania z demonicznymi istotami. Historię ratuje trochę główny bohater. Wiktor Szulski ma wybujałe ego, myśli głównie o sobie, potrafi być dupkowaty, ale w taki szlachecki sposób.
Więc trochę taki drań, którego można polubić. I Wiktor nadaje podobny ton reszcie historii, która jest bardzo osobista i kameralna. To nie jest bajka o ratowaniu świata, co traktuję jako plus. Ale od początku tym najciekawszym bohaterem Najciekawszym bohaterem miała być Warszawa na początku lat 20. Czasy przed I wojną światową, gdy Polski nie było na mapach, a stolica znajdowała się pod sowieckim butem. I na pewno jest to jeden z fajniejszych elementów gry Fool's Theory. Twórcy chętnie wykorzystują kontekst historyczny oraz umieszczają w wielu miejscach ulotki, gazety i inne znajdźki, które nam ten kontekst jeszcze lepiej przybliżają. Natomiast podczas samej gry była to dla mnie bardziej sympatyczna, swojska ciekawostka niż coś, co autentycznie wpłynęłoby na moje wrażenia z zabawy. Ale mimo wszystko doceniam, że polskie studia coraz chętniej sięgają po polską historię, kulturę i lokacje. Mimo wszystko gra straciła dla mnie trochę na tej swojskości przez brak w pełni udźwiękowionej polskiej wersji językowej. Jestem gościem, który w Ghost of Tsushima grał z japońskimi głosami, a w Cyberpunk z angielskimi, po to, żeby lepiej podtrzymać klimat. Tutaj większość bohaterów to Polacy, którzy jednak mówią po angielsku, jednocześnie z zaskakującą perfekcją wypowiadając polskie nazwy i słowa,
And Mr. Szulski, if you'll allow me a moment of candor.
co brzmi dość dziwnie i tworzy delikatny dysonans poznawczy. Tak samo sowieccy żołnierze szprechający po angielsku jakoś nie budzą takiej samej grozy. Rozgrywkę można podzielić na dwie części, przygodówkową oraz walkę. Gra jest podzielona na niewielkie, zamknięte lokacje, które możemy dość swobodnie zwiedzać. Nie to, żebyśmy mieli wiele powodów do tego, twórcy nie przygotowali dla nas wielu sekretów, uliczek, zadań pobocznych czy jakiegokolwiek powodu do schodzenia z głównej ścieżki. To znaczy zdarzają się pewne mini zadania czy wydarzenia poboczne, ale nie jest to coś, co skutecznie odwracałoby uwagę, co pewnie też można uznać za plus, chociaż z drugiej strony szkoda, że nie mieliśmy więcej okazji, aby nacieszyć się tą Warszawą. Zwiedzając lokacje możemy głównie czytać i oglądać różne gazety, ulotki, zdjęcia czy cokolwiek, co znajdziemy w okolicy. Co warto robić, jeśli nie po to, żeby lepiej poznać historyczny kontekst czy różne popkulturowe nawiązania, to przynajmniej żeby zdobyć punkty doświadczenia. Poza tym gra przeważnie prowadzi nas za rękę, nie ma tutaj gdzie się zgubić, zwiedzać czy czegoś szukać. Większość tej części rozgrywki opiera się na klikaniu guzika uwalniającego nasz taumaturgiczny zmysł, pokazujący nam drogę oraz przedmioty wymagające interakcji. Jest to bolesne tym bardziej w przypadku śledztw, które polegają po prostu na podchodzeniu od jednego podświetlonego przedmiotu do drugiego, czyli kolejne zdanie, przy którym ta gra i Banishers mogą zbić niechlubną pionę. Przez chwilę miałem wrażenie, że twórcy próbowali przemycić mechanizm podobny do tego z Disco Elysium. W grze mamy jakby cztery główne typy emocji, które możemy rozwijać w drzewku postaci, a od poziomu rozwoju decyduje to, czy możemy później jakby czytać i wykorzystywać te emocje. W Disco Elysium to, jaką ścieżkę obierzemy, ma duży wpływ na przebieg gry, sposób rozwiązywania problemów i tego, kim jest nasza postać. I błagam, mam nadzieję, że nikt nie pomyśli teraz, że skoro przytaczam Disco Elysium, to znaczy, że porównuję te gry do siebie. Chodzi mi o to, że tutaj nie wybieramy żadnej ścieżki, bo punktów umiejętności dostajemy tyle, że bez problemu mogłem odblokować całe drzewko rozwoju.
I w ten sposób cały ten pomysł traci większy sens. Zresztą w grze w ogóle nasze wybory nie mają większego znaczenia. Podczas dialogów możemy wybierać różne opcje, a przy niektórych gra powiadamia nas, że będą miały swoje konsekwencje, ale na żadnym etapie gry nie miałem wrażenia, żeby któraś z nich miała faktycznie jakieś konsekwencje. A że minęło już parę dni od premiery i mogłem sprawdzić, to faktycznie efekty naszych decyzji są głównie kosmetyczne, co potwierdza też Karol Laska w swojej recenzji na stronie CD-Action. Zdecydowanie dużo ciekawiej bawiłem się systemem walki. Bijemy się tutaj w formie turowej. Ogólne zasady są bardzo proste, wybieramy jedną akcję Wiktora i jedną akcję wybranego salutora. Różne ataki mają swoją szybkość i na górze ekranu mamy ładnie pokazane, w jakiej kolejności i w jakiej rundzie dana postać wyprowadzi cios. Ataki mogą mieć dodatkowe efekty albo sposób działania. Mamy dwa paski, o których musimy pamiętać, życie i skupienie. Paska życia raczej nie będę wam tłumaczyć. Za to pasek skupienia, jeśli go stracimy, to staniemy się odsłonięci i wróg będzie mógł wyprowadzić swoje najsilniejsze ataki oraz vice versa. W miarę gry pojawiają się dodatkowe rzeczy, na przykład przeciwnicy zaczynają z bonusem związanym z typem emocji i aby pozbyć się tego bonusu, musimy zaatakować go salutorem związanym z tą emocją. Do tego wraz z odblokowywaniem kolejnych punktów w drzewku rozwoju dostajemy ulepszenia, które możemy umieszczać w umiejętnościach, dodając im nowe efekty, które mogą mieć spory wpływ na przebieg walk. To wszystko sprawia, że podczas starć jest nad czym myśleć. I zdarzało mi się kilka razy po prostu wpatrywać przez kilka minut w ekran, planując dokładnie swoje ruchy. Trochę też dlatego, że poziom trudności jest nierówny, większość walk przechodziłem w biegu, a do innych musiałem podchodzić kilkanaście razy i po drodze zmieniać strategię. Walki zdecydowanie sprawiały najwięcej frajdy, bo wymagały najwięcej kombinowania i myślenia. I chciałbym tylko, aby patrzenie na nie było chociaż w połowie tak przyjemne. Nieprzewijalne animacje ataków po paru godzinach zaczynają powoli męczyć, tym bardziej, że są w większości bardzo proste i mało efektowne. Czasami miałem też wrażenie, że niektórym animacjom brakuje jakby udźwiękowienia. Ogólnie gra nie robi najlepszego wrażenia przy zbliżeniach, czyli głównie podczas walk oraz dialogów. Tekstury są w porządku, ale już modele i animacje wypadają bardzo sztywno. Jakkolwiek brzmi to oczywiście, to z im większej odległości spojrzymy, tym robi się coraz lepiej. Kurde, podobnie jak z prawdziwą Warszawą. W widoku izometrycznym gra prezentuje się naprawdę nieźle. Fajne wrażenie robi cząsteczkowy efekt naszego taumaturgicznego zmysłu. Sam stan techniczny ogólnie był całkiem niezły, nie miałem większych problemów, ale widać było kilka mniejszych, jak okazjonalne spadki klatek, bardzo wyraźne doczytywanie tekstur przy przejściu do innych lokacji, czy fakt, że nasza postać przenika przez innych ludzi. Przy czym zastrzegam, że grałem głównie w wersję przedpremierową, jest szansa, że obecnie wygląda to lepiej. Mam takie poczucie, że nowa produkcja Fool's Theory wyglądała dużo lepiej w zapowiedziach niż podczas samej gry. Jest tutaj mnóstwo fajnych pomysłów, które wydają się po prostu nie spełniać swojego potencjału. Mimo wszystko gra potrafi bawić, potrafi wciągnąć i zdecydowanie jest to coś ciekawego na rynku. Gra z kategorii dupy nie urywa, ale chciałbym, aby studio mogło rozwinąć serię w przyszłości, oczywiście po pierwszym Wiedźminie. I możemy zapytać, jakie znaczenie ma Jakie znaczenie ma ta gra dla remake'u pierwszego Wieśka? I obstawiam, że żadne. Fajnie, że studio nabrało więcej doświadczenia z Unreal Engine 5. Widać, że Fool's Theory czuje ten ponury styl i atmosferę, z jaką kojarzymy przede wszystkim pierwszą grę z Geraltem. Najciekawsze dalej pozostaje to, jak dobrze uda się przetłumaczyć te specyficzne i już trochę archaiczne systemy z pierwszego Wiedźmina na współczesne czasy. No ale o tym już przekonamy się kiedyś. Ich nowa gra nie dała mi powodów do nadmiernego optymizmu, ale też nie dała powodów do niepokoju, więc jak dla mnie już całkiem nieźle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Fard, fam, farma, furnż, fam, fa, far, fama, fam, fam.